Jesteśmy w Pałacu Letnim pod Pekinem, a właściwie w Pekinie może jeszcze. Jechaliśmy tutaj półtorej godziny jakimś zaplutym autobusem z krzyczącą babką, która sprzedaje bilety. I głowa mi już od tego pęka. Tu mamy jezioro, które zajmuje 1/3 powierzchni Pałacu Letniego, który to zajmuje 70 tysięcy kilometrów kwadratowych.
No, trochę żeby przesadzić z tą wielkością, bo 2,5 km kwadratowego to jest obszar pałacu, a 70 tysięcy metrów kwadratowych to jest obszar zabudowań.
Nie, no tak napisane.
Jezioro, duże jezioro, pary pływające, motoróweczki, pagody, letni pałac.
Co to jest? To jest pałac, nie?
Tutaj możecie zobaczyć na wzgórze jedna z takich... Letni pałac, z którego ludzie uciekali z zakazanego miasta, uciekał cesarz przed gorącym upałem panującym w mieście. Atmosfera taka bardziej piknikowa niż do zwiedzania. My tu przyjechaliśmy się zrelaksować po wczorajszych libacjach alkoholowych.
Plus 10 do szacunku.
Zobaczcie, Dagmara jeszcze ma ślady niewyspania, ilość alkoholu jeszcze jej nie wyszła z krwiobiegu. Grzesiek, co można dodać? Pije wodę, no, sushi. A ten człowiek.
A płacu? Pękła.
I co dodać więcej? Idziemy oglądać.